Gamingowy pokój, recenzja. Tutaj łóżko panterowe. Się śpi tutaj. Tutaj komputer, którym chodzi na wszystko. Tu jest tutaj znaczek ryżen, że ryż ma, wyłącznik i na płyty taki fajny. Do starego kompa było i się nie zmieściło. Mhm, fajne. Tutaj klawiaturka y, Genesisa. Genesis. Mhm. Genesis. No dobra. Tutaj klawiaturki. Tutaj myszki są do klikania z, yy, z tego. Gdzieś tu miałem. Hycker, hycker. No to fajne. Jeszcze ten kangurek mój. To nie wiem, na monitor dam. Tylko żeby nie spadł. Ale to głupie, bo spadnie. Dajmy go tutaj. Hmm. Tutaj mamy monitor. Samsung monitor. No i nie mam nic na pulpicie, bo tu... Co to jest? A to koszyc, to nie, nie. Tutaj no się siedzi na monitorze, nic nie mam. Bo wszystko mam tutaj. To nie będę pokazywał, bo to moje. Tutaj mamy Discord. I tutaj zrobiony został Discord Psechomary. Nitro. Dobra, nie. No i tutaj zaproszonko robimy. I tutaj jest kod. Zrobiony na zawsze. Raz po nigdy. Sast web. No to robimy takie coś. No i no i tyle. No fajny komputerek. Jeszcze trzeba. No. A, jeszcze jedna rzecz. Jak tu mam takie coś obok tego kangura, mamy takie. To jest Steam, jak się nie widzisz. Steam. Taki obrazek też ma Steam. Tutaj. No i dlaczego to jest? Dlatego. B-Boy. Najlepszy kontroler na rynku teraz. Nie jest sponsorowane, bo to po co? Dobre jest. Dobre guziory, myszki. Jeszcze coś włączony. No i można robić wszystko na tym. I leci w prawo, lewo. Włączamy Steama. Steama włączamy. Mamy biblioteki. No i mamy Rocket League. Mamy Euro Truck. Mamy Half-Life. Mount and Blade. To jest jedna z lepszych takich gierek. Mount and Blade. Mamy to Quantum Conundrum, Rimworld, Rocket League, Szczepę, Ship i Cywilizację. A tu mam wiele gier. Więcej jeszcze. O, pan jest jakiś z wąsem. O. Tam mam jakieś humany, Fordeady, The Foresty, Skullgirlsy, wszystko mamy. Tony gier. Aż zobaczmy tak w trybie innym wyglądzie. Tutaj o. Rozmiar najmniejszy. Tyle gierek. Tyle gierek. Jak to się szkroluje tutaj? Tyle gier. Tyle gierek. Taki tro Voxelize to nawet nie wiem, co to jest jakiś Unreal Warframe. Fajna gra. Mamy to, mamy. O tak też można, to głupie jest. No i to jest takie fajne. No i na przykład, nie wiem, można sobie Rocket League odpalić i na Steam Controllerze grać, ale ja, ja nie gram na Steam Controllerze, bo ja to jest gra taka na klawiaturę lepsza, bo bardziej profesjonalna jest. A tutaj to białe coś, bo uderzyłem mocno. No i pękło coś, nie wiem. Zostaw to. Nie da się tego gumować, nic się nie da. No tak to dobry komputer. Tyle ciosu przyjął. Komputer nie, bo to nowy. Nie obsrany jeszcze. Chociaż trochę obsrany. Nie wiem z czego. No i dobre. A jeszcze kosz na śmieci. To fajne.